Mówi się o tym, że to jedyny człowiek na świecie, który Jowy ma wpisane w dowodzie.
<laughs> Tak?
I tak powiem wam, jest zaraz obok tych Jowów.
Jestem pan Jowalski, tak?
O, zaraz obok tych Jowów ma napisane Tomasz Olbratowski. Posłuchajmy go.
Słuchajcie, jest takie powiedzenie, że demokracja jest to sprawowanie rządów poprzez dyskusje, które to dyskusje efektywne są tylko wtedy, kiedy udaje się je uciszyć. I najbardziej irytującymi dyskusjami w demokracji są oczywiście kampanie wyborcze. Jeśli więc zlikwidujemy wybory, uciszymy dyskusje i rządy staną się skuteczne. No bo jak przyglądacie się kampaniom wyborczym, tym bzdurom, które kandydaci wygadują, nie? No to żenada otula nas płaszczem konsternacji, prawda? Tych wyborów jest w Polsce tyle, że one są co chwila i politycy zamiast rządzić, prowadzą cały czas kampanię wyborczą. No więc muszą cały czas kłamać. Więc słuchajcie, likwidujemy wybory, bo one decydują jedynie o tym, kto będzie wyzyskiwany w majestacie prawa i kto będzie wyzyskiwał. Co prawda podczas kampanii wyborczej można się załapać na darmową kawę od pana Dudy, no ale czy kawa fundowana nam z naszych podatków jest darmowa? No <laughs> właśnie. No w ogólnym zarysie, słuchajcie, to robimy tak, że partie, które mają powyżej 5000 członków, rządzą na zmianę co 4 lata. Później władzę przejmuje oczywiście następna partia i kolejność się losuje. Nie mając perspektywy wyborów, czyli kampanii wyborczej, politycy rządzący wezmą się do roboty, no bo co mają do roboty? A opozycja by pomagała, bo wiedziałaby, że za chwilę to oni na 100% przejmą władzę, to co se będą sytuację gmatwać na przyszłość. Widzicie, wymyśliliśmy tutaj razem nowy ustrój. Jeśli nie macie nic przeciwko temu, nazwę go naprzemiennokracją. Dobrze? Kto jest za, niech naciśnie rękę i podniesie przycisk. Dziękuję.